Zacznij od narysowania takiej tabelki, w której będziemy za chwilkę umieszczali liczby dwucyfrowe stworzone w wyniku losowania cyfr ze zbioru od piątki do ósemki. Będziemy to losowanie wykonywali dwukrotnie, no bo skoro chcemy otrzymać liczbę dwucyfrową, no to musimy to robić dwukrotnie, czyli najpierw bierzemy cyfrę z tego zbioru, jedną cyfrę, jak już ją wybierzemy, to zwracamy ją z powrotem i możemy ją wylosować ponownie, bo tutaj mamy losowanie z tak zwanym zwracaniem. To może od razu policzmy, jaka jest moc omegi, czyli ile mamy elementów w przestrzeni zdarzeń elementarnych. No skoro mamy tutaj losowanie ze zwracaniem, to oznacza, że mamy do wyboru cztery cyfry na pierwszym miejscu liczby dwucyfrowej, a następnie znowu cztery cyfry na drugim miejscu liczby dwucyfrowej, więc korzystamy tutaj z klasycznej reguły mnożenia i otrzymujemy 16 możliwych wyników. Następnie pod spodem opisujemy porządnie zdarzenie, któremu będziemy się przypatrywali, dla którego będziemy obliczali prawdopodobieństwo. I teraz postarajmy się obliczyć, jaka jest moc tego zdarzenia. Ile tutaj mamy elementów pasujących do zdarzenia A? Otóż chcemy utworzyć liczbę dwucyfrową, która będzie większa od 65. No więc zaznaczmy sobie w tej tabelce wszystkie takie liczby dwucyfrowe, które są większe od 65. Zobacz, na przykład pobiorę cyfrę równą 7, następnie piątkę i tworzę liczbę większą od 65. Później miałbym 85, 66 to będzie liczba większa od 65, 57 nam nie pasuje, 58 nam nie pasuje, ale pasuje nam 67, 68 i tutaj wszystkie wyniki, które zaznaczam, to są pasujące wyniki. Teraz zliczamy, ile ich jest. Tu mam 9, dodać jeszcze dwa wyniki, no to łącznie otrzymujemy 11 pasujących wyników. Teraz chcąc policzyć prawdopodobieństwo tego, że takie zdarzenie nam tutaj zajdzie, dzielimy moc zdarzenia A przez moc omegi. Taki prosty wzór. Podstawiamy liczby i otrzymujemy odpowiedź.